O, widzimy Marcela teraz na zdjęciu. Gratulujemy. Elita męska klubu. Kapituła ustanowiła kolejność według wyników, drodzy Państwo. Jan Markiewicz. Sześć razy na podium. Zaczynamy oczywiście od końca. Kapituła przyznała mu siódme miejsce. Kacper Szabłowski, siedem razy na podium. Szóste miejsce. Sebastian Korzek, dziesięć razy na podium, piąte miejsce. Arkadiusz Jechanowski, pięć razy na podium. Czwarte miejsce. Zapraszamy. Paweł Niedbała, dwadzieścia pięć razy na podium. Paweł Niedbała, trzecie miejsce. To już, tak, to już teraz na podium zapraszamy. Wiesław Kamiński, siedemnaście razy na podium. Drugie miejsce. Wiesław Podeszwa, dwadzieścia trzy razy na podium. Pierwsze miejsce. Bardzo dobra jest siódemka, drodzy Państwo.
Pora na pierwsze miejsce.
Każde miejsce jest tutaj dobre. pięćdziesiąt pięć osób jest w klubie, więc drodzy Państwo, to jest wielki sukces. Prosimy o brawa.